Do 5. roku życia u dzieci wykonujemy tak zwane badanie EEG we śnie. Dlaczego warto rozważyć wtedy zamówienie takiego badania do domu? Ponieważ dzień i godzina są dobierane indywidualnie pod dziecko. To znaczy, jeżeli ma drzemki w środku dnia, to się umawiamy w tych godzinach, bądź jeżeli jest starsze i tych drzemek już nie ma, wtedy umawiamy się na wieczór, kiedy naturalnie idzie spać. Po drugie, nie ogranicza nas aż tak bardzo czas. Jadąc do gabinetu jesteśmy umówieni na konkretną godzinę i jest konkretny czas przeznaczony dla jednej osoby. Natomiast w domu ten czas nas aż tak bardzo nie ogranicza i jesteśmy w stanie spokojnie podejść do całej procedury. Po trzecie, jest to środowisko, które jest znane temu dziecku, więc czuje się w nim bezpiecznie. Dodatkowo wszystkie rytuały zasypiania, czyli jego pokój, jego łóżko, jego poduszka, jego kołdra, wszystko jest takie jak zazwyczaj, oprócz tego, że ja przyjeżdżam, natomiast w takim środowisku znacznie łatwiej się usypia niż w gabinecie. Po czwarte, jakość badania będzie dokładnie taka sama jak w gabinecie, ponieważ zabieram ze sobą ten sam sprzęt specjalistyczny. Terminy takich badań są ustalane bezpośrednio ze mną, czyli jako specjalistą, nie poprzez recepcję. Dzięki temu jesteśmy w stanie ustalić najlepszy termin dogodny zarówno dla mnie, jak i właśnie dla dziecka. Masz więcej pytań odnośnie takiego badania w domu? Zapytaj w komentarzu.